Dzień dobry. Dzisiaj trafiłem do pałacu Sanssouci. Z francuskiego oznacza to beztroska. Zespół pałaców i ogrodów powstały w XVIII wieku za panowania Fryderyka Wielkiego i zostały rozbudowane w XIX wieku za czasów Fryderyka Wilhelma IV. W samym środku znajduje się ten oto pałac Sanssouci, letnia rezydencja Fryderyka Wielkiego. Oczywiście późniejsze wszystkie te realizacje tutaj, które się znajdują w okolicach Poczdamu, wzorowały się na tym pałacu. Letnią rezydencję ukończono w 1747 roku zgodnie z pomysłami króla. I tak szybko wybudowano ten pałac, że ten pałac jest najczęściej remontowaną siedzibą królewską w Niemczech. Może Polacy budowali, może polscy robotnicy budowali szybko i majstrzy. I dlatego taka szerka jest. No ale nic, przejdę się po parku, zobaczę, jak się przedstawia cały park, ale podejrzewam, że pięknie się przedstawia. Piękna fontanna. Dzisiaj trochę ludzi. Zdecydowanie więcej ludzi jest niż przedtem, bo na ostatnich moich filmach to ludzie jak na lekarstwo. Ale pięknie się to przedstawia. Warto tutaj przyjechać, zobaczyć, pooglądać.
Fajny chłód. Dzisiejszy ciepły dzień od fontanny. Także idę w cień. Nasadzenia w parku Sanssouci. Nagietki, goździki, pomidory nawet są. Dużo goździków. Patrzę. I miniaturowe, i chińskie, i aksamitki. Także zwykłe takie kwiatki. Cis. Fajna dzisiaj pogoda do zwiedzania. Ślicznie jest. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Spacerując po parku Sanssouci, dotarłem do małej fontanny, która nie działa, i do galerii malarstwa. Jak to mawiał klasyk, piękne rokokoko. Także naokoło fontanny postacie, głowy. Można pobłądzić między tymi grabami. O, takie szpalery. Szpalery grabowe.
Także tak to się przedstawia. Fajnie mieć taką rezydencję letnią. Także tak to wygląda. No i jestem już przy galerii malarstwa. Ale niestety zamknięte, zagrodzone. Wejść nie można. Chociaż sam pałac z zewnątrz można, galerię można z zewnątrz obejrzeć. Piękne postaci też. Na schody wejść można. Rzeczywiście ktoś ostrą fuszerę odwalił. I tak to się prezentuje z góry. Też nasłonecznione stoki. Idę dalej w kierunku uniwersytetu. Aleja w kierunku Nowego Pałacu, a dalej Uniwersytetu w Poczdamie. Bardzo piękna, urokliwa. Stare buki. Naokoło aleje grabowe. A tu kolejna mała fontanna. Też niestety nie działa. W tle kolejna część pałacu Sanssouci. Wiatrak.
Fajnie te graby zrobione, żeby tworzyć taką ścianę. Zbliżamy się do nowych komnat Sanssouci, Neue Kammern, wybudowane w 1747 roku. Początkowo jako oranżeria, a później Fryderyk Wielki przebudował go na bogato urządzony pałac gościnny. A za pałacem widać zabytkowy młyn. Za pałacem młyn wybudowany w latach 1787-1791 jako wiatrak, wybudowany jako wiatrak typu holenderskiego. Po wojnie zniszczony i odbudowany dopiero w 1983 roku. Także kolejne zbocza, tym razem wiśnie. Wiśnie sobie rosną. Fajnie. No. Idąc do nowego pałacu, zbaczając z głównej ścieżki, dotarłem do chińskiego pawilonu, wybudowany w latach 1757, 1754, 1757. Także bardzo piękny pałac. Przedstawia zamiłowanie ówczesnych użytkowników pałacu do chińskiego stylu. Także obejdę cały pałac dookoła, cały pawilon dookoła, bo rzeczywiście jest wart tego, żeby go pokazać.
I to jest ciekawostka właśnie dla mnie, że wystarczy zboczyć troszeczkę z utartego szlaku i już będzie mniej turystów.
Aber dann ist der Pöbel nicht rumgelaufen draußen. <laughs>
Także tak to się przedstawia. Pełen okrąg zrobiłem. Ciekawa tutaj roślinność, to chyba jakiś akacjowiec jest. Takie stronki śmieszne zwisają z tego drzewa. Tutaj tak samo akurat kwitnie. Tutaj też inny zamierza kwitnąć, bo są kwiat pąki, a ten kwitnie. Także podejdę, zobaczę, co to jest za drzewo. Piękne.